Cześć, ja jestem Nyzor, wasz ulubiony youtuber, który nie wrzucił filmiku od półtora roku i tak dzisiaj tak na dobry początek wrzucam pokaz tazosów Michała. Intro.
Siemanko, dzisiaj będę przedstawiał swoją kolekcję Tazo Pokémon i y, to jest mój pierwszy Tazo. O, Marshtomp. Y, jest z serii, jak widzicie tutaj, Metal Tazo. I jest to taka niebieska ropucha, która strzela chyba błotem. Y, moi koledzy mówią, że ono też to rzuca, to myślę, że jak tyle osób tak mówi, to to pewnie jest prawda. To go tutaj odłożę. Tutaj jest, widzicie, tutaj jest taki walczący worek Makuhita. Ten jest z innej serii, bo ten jest napis Pokémon Advance, a tutaj jest o napis Metal Tazo, a więc to są inne. I y, tutaj on na odwrocie ma taki jeszcze większy worek, który ma jeszcze większe, ten, ten, ten ma takie czarne, małe rękawiczki, a ten, jak widzicie, jest, ma ogromne i ja tego bardziej lubię, ale nadal tak, no to nie jest mój ulubiony. Y, tutaj jest kolejny z Pokémon Advance, Marshtomp. On jest tutaj napisane typ woda. Tamten był typ walka, zapomniałem tego przeczytać. Tutaj on będzie takim wielkim stworem. To jest jakaś... Obydwa to są jakieś ropuchy. Ten ma jakieś bokobrody. Nie wiem, to dziwne jest. No i... No i on jest chyba dosyć silny. I następny to jest tutaj taki nosorożec kam- z kamienia. I tutaj widzicie, jest na pustyni. O, Pokémon. E, I tutaj e, o, jest e, jego e, ewolucja, która też jest kamiennym nosorożcem, ale stoi. Nie wiem, jaka to ewolucja, jak stoi. To ja jestem ewolucją siebie siedzącego, czy coś? Nie wiem, ale dobra, to tego muszę odłożyć. I tutaj jest następny. To jest lemur.
Lemur też jest z Pokémon Advance serii. I tutaj on będzie ewoluował w takiego grubego lemura. To ja czasami, że tak powiem, też ewoluuję, jeśli przy tycie to jest ewoluowanie. Nie no, to było taki bardziej żarcik, ale widzicie, to jest Metal Tazo. Yy, o, Metal Tazo. No i następny to y, tutaj jest, to jest chyba lew morski i ma głupią takie wąsy, jak to mówił mój kolega. I tutaj jest jego ewolucja, która już nie ma tych głupich wąsów, no to zrozumiałe, że jest ewolucją. Yy, I no, i następny jest ten. Go, przepraszam, nikt nie lubi, bo on jest jakiś głupi, jest rośliną, a nie jakimś cool zwierzątkiem i ma duży, dużą, dużą, duże usta. I ewoluuje w takiego jeszcze gorszego jakiegoś głupola. Ten też nie wiadomo w ogóle, co to jest i jest to głupie. Ten jest bardzo silny. On jest galaktycznym wężem strzelającym promieniem Coca-Coli. Moi koledzy mówią, że to jest piwo, ale ja im nie wierzę zbytnio, bo nie myślę, że to jest piwo tylko Coca-Cola, a ja raczej mam rację. Wiecie, no bo wiecie, bo to jest mój tazo. No, jest tutaj C E, co znaczy centralnie elegancki i ten. No i następny to jest motylek. Ja go nie lubię bardzo, bo jest bardzo dziewczęcki i następnym razem chyba go komuś dam czy coś, bo no ja go zbytnio nie lubię. Hmm. Tutaj jest taki kosmita i kosmita ma tutaj taką kulę i kosmita jest ogólnie fajny, jest bardzo silny i dobrze. To następny to jest mój ulubieniec. Pewnie go nie kojarzycie, bo mało, mam bardzo wysmakowaną opinię, więc nie lubię tego, co wszyscy lubią. Jest to Pikachu, taka mysz i ja go znam z takiego serialu Pokémon Anime. On jest tam głównym bohaterem, czasami się pojawia, ja go bardzo lubię. Jak widzicie, tutaj też jest napis C E, a więc no ogólnie bardzo mi się podoba on.
I tutaj jest taki uuu, taki straszny czerwony potwór, ale on jest bardzo silny, on jest fajny, ja go bardzo lubię, ale no nie aż tak jak Pikachu. Em, tutaj jest drugi raz taki wąż. Mam ich dwa, bo go lubię. Y, I jest i, y, ter, i no i następny jest taki pypeć. Jest też rośliną i trochę jest gruby, ale lubię takiego. I tutaj jest taka ostatnia, to jest chyba szynszyla. I tak się prezentują moje Tazo Pokémon.
I to był właśnie pokaz tazosów Michała. piętnaście lajków i od razu wlatuje odcinek z epickiej walki w Zachę. Jeszcze do tego za tydzień w środę mm, będzie odcinek z wielkiego rankingu pierwiastków chemicznych, więc zasubskrybujcie.